Szanowni Państwo, ochrona klimatu i troska o ekologię to nasza wspólna odpowiedzialność. Przestawienie gospodarki na zeroemisyjne tory to wyzwanie, ale i szansa na rozwój nowych technologii i innowacji. W województwie śląskim doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jakie zadania przed nami stoją. Przyjęliśmy strategię rozwoju województwa pod nazwą Zielone Śląskie 2030. Walka ze smogiem i troska o poprawę jakości powietrza to priorytety dla Zarządu Województwa Śląskiego. Od początku obecnej kadencji we współpracy z Rządem Rzeczpospolitej Polskiej i Komisją Europejską podejmujemy konkretne działania mające na celu pozyskanie funduszy na odnawialne źródła energii, ekologiczny transport i wymianę źródeł ciepła. Niemalże pół miliarda euro w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego zostało zaprogramowane na szeroki pakiet działań antysmogowych w regionie. W 2020 roku 972 miliony złotych w ramach RPO przeznaczyliśmy na projekty związane z efektywnością energetyczną i gospodarką niskoemisyjną. Przykładem działań antysmogowych jest realizacja programu Gepard 2, który to w praktyce dotyczy wdrażania niskoemisyjnego transportu. Przedsięwzięcie to o wartości ponad 138 milionów złotych jest realizowane przy współpracy z Ministerstwem Klimatu i Środowiska. W ramach konsultacji umowy partnerstwa na lata 2021-2027 Zarząd Województwa stara się o dodatkowe 1,2 miliarda euro z funduszy unijnych na walkę z niską emisją. Środki te pozwoliłyby samorządom dofinansować wymianę źródeł ciepła u mieszkańców. To realne wyjście naprzeciw wymogom uchwały antysmogowej. Rozważając jej zaostrzenie, konsekwentnie działamy nad pozyskaniem dodatkowych funduszy dla gmin i mieszkańców. Z tego miejsca serdecznie zapraszam do udziału w kolejnej edycji Szczytu Klimatycznego. Udział strony rządowej, samorządowej, przedstawicieli biznesu, nauki, organizacji społecznych oraz pozarządowych zapewni szeroką i bardzo korzystną dyskusję. To będą 3 dni merytorycznych debat na temat ekologicznej przyszłości Polski. Zadbajmy razem o nasze środowisko. Wszystkiego dobrego.